Witam wszystkich serdecznie z kolejnej serii z darmowych gierek. Dzisiaj oczywiście to nie będzie, jakby powiedzieć, gierka, ale to będzie coś dla wszystkich posiadających osób Discorda, coś zadowalającego. Na Discordzie wyszedł oczywiście aktualności i patrzcie, co oczywiście dodali w swoich przeglądach. Jest można oczywiście dodać Discorda przez Epic Gamesa, ale uwaga, na Discordzie przez Epic Gamesa można zdobyć za darmo Discord Nitro, ale uwaga, na 3 miesiące. Tak, na 3 miesiące, tu macie napisane w razie czego w opisie, że można zdobyć na 3 miesiące Discord Nitro za darmo dla nowych użytkowników. To jest dla nowych osób. Jeżeli ktoś jeszcze nie posiada Discorda, to można oczywiście zrobić nowe konto i dostajecie 3 miesiące oczywiście za darmo. Ja oczywiście tego nie pokażę, bo już mam posiadanego Nitra, ale wystarczy kliknąć get czy otrzymać, w zależności jaką macie wersję przeglądarki. Ja mam po polsku, więc ja mam otrzymać, a po angielsku będziecie mieli get. I co? I wystarczy oczywiście zalogować się na nowe jakieś konto i wtedy możecie się pochwalić znajomymi czy innym, że macie Discorda Nitro. Więc taki mały sposób, jak zaoszczędzić 5 takich dolarów. Jeżeli pomogę, to zostaw łapeczkę w górę, komentarz, suba, zapraszam serdecznie na Discorda i na Instagrama. I to tyle. Przy okazji przypominam, jutro start mojego serwera na Minecrafcie. Link jak zawsze w opisie. Dzięki za obejrzenie, no i cześć, siemka.